Hejka, ogólnie to zanim zaczniemy, mam do was takie jedno pytanko. A mianowicie, czy lubicie mandarynki? Macie w tym momencie pięć sekund na napisanie odpowiedzi w komentarzu tak lub nie. Start! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop. Okej, a więc jeżeli napisaliście, że nie, nie lubicie mandarynek, no to super, gratulacje, macie rację, nie powinno się ich lubić jeść. A natomiast jeżeli na-, y, napisaliście, że lubicie je jeść, to lepiej gwałtownie pomyślcie nad swoim życiem, przeproście wszystkie mandarynki, które zjedliście, bo inaczej one wam się odgryzą. Dosłownie. I zamiast oto takich pyszności staną się naprawdę dla was wrogami. I dlatego właśnie mandarynki wkrótce przejmą kontrolę nad światem. A żeby uniknąć właśnie czegoś takiego, proponuję poddać się całkowitej transformacji w oto coś takiego. A więc jako ekspert sądzę, że gatunek ludzki na planecie ziemskiej wkrótce wyginie. Jezu, duszę się przez ten kołnierzyk. Wiedziałem, że nie powinienem wkładać garnituru. Nie chcę się jeszcze zmieniać w politykę. Ale w mandarynkę tak polecam.